Guilty pleasure, albo na polski grzeszna przyjemność. Nikt nie używa tego wyrażenia. Po prostu zostajmy przy guilty pleasure. Jest to coś, co daje nam bardzo dużą przyjemność, mimo iż czujemy, że nie powinno. I nie, nie mówię tutaj o mordowaniu, broń Boże. Tylko raczej o niektórych typach muzyki, filmach, książkach, które naprawdę nas bawią, mimo iż się ich wstydzimy. W anime natomiast jest to trochę bardziej specyficzne, ponieważ odnosi się do anime, które są bardzo negatywnie oceniane przez społeczność albo wywołują duże spory, a jednak dla nas były bardzo przyjemne. Szczególnie tego wyrażenia używa się, kiedy wiemy, co w danym anime jest nie tak, dlaczego nie powinno sprawiać nam przyjemności, a jednak. Ja jestem post.scripted i przedstawię wam kilka z moich guilty pleasure i postaram się wyjaśnić, dlaczego nie taki wilk zły, jak go malują.
7分の22。
22/7 albo po prostu 22 na 7. Jest anime o idolkach. I uwierzcie mi, jest absolutnie beznadziejne, denne, durne, głupie i bezsensowne. Serio, w połowie pierwszego odcinka musiałem się zatrzymać, bo nie mogłem wytrzymać. Ze śmiechu. Ponieważ to anime, mimo iż portretuje się na bardzo poważne, wzruszające i poruszające poważne tematy, jest przezajebiście zabawne. W taki sposób, że twórcy nigdy nie pomyśleliby, że z czegoś takiego można się śmiać. Idealnie trafia w mój zoomerski humor. Podchodziłem do tego anime z podejściem, że kolejne kiepskie anime o idolkach na odpuszczenie i... O Boże, nie mogłem mieć więcej racji. Serio, fabuła zaczyna się, kiedy główna bohaterka zostaje wyrzucona z pracy, a jest jedyną osobą, która utrzymuje rodzinę. Ale wtedy pojawia się on. Na oko prawie 3-metrowy goryl, mogący objąć obie wieże World Trade Center. Choć teraz to już nie jest wyczyn. Ze szczęką bardziej sześcienną niż twarz Minecraft Steve'a, z błyskiem w oku potężniejszym od tego Sansgranie. Tak to on, moja jedyna i ulubiona waifu. Aoi Koda. I przekazuje głównej bohaterce boskie wieści, że została wybrana przez ścianę. Kurwa, rozumiecie? Ścianę. Tak jak masz wokół siebie cztery. Tylko że ta ściana daje polecenia, żeby zrobić grupę idolek. I ktoś wpadł na pomysł, że zrobimy wokół tego agencję idolek. Za miliony dolarów. Sam ten koncept utrzymał mnie przez 12 odcinków słabej muzyki, ckliwych historii i irytujących postaci, których jedyną jasną stroną był Goda i całkiem przyjemna kreska. Naprawdę warte obejrzenia zarówno dla fanów, jak i antyfanów idolek. Tak, to czego każdy się spodziewał. I większość z was właśnie pewnie po to tutaj jest. Szczerze, pewnie jest na miniaturce, bo tyle osób je zna, kocha, nienawidzi lub kurwa oba naraz. Najbardziej wojnogenne, bullshitowe i wywołujące guilty pleasure anime w dziejach. Mirai Nikki. Serio, nawet nie czuję, że powinienem opisywać, o czym jest, bo bądźmy szczerzy, wszyscy je znacie. Więc po prostu przejdę do tego, co jest w nim tak przyjemnego, mimo ogólnej i wszechogarniającej beznadziei serii. Bo tak ludzie na nią patrzą.
Bardzo szybko stała się popularna, przez co podzieliła ludzi. Osobiście nie uważam jej za kompletne gówno ani majstersztyk. Jest dla mnie co najwyżej przeciętne. But boy did I enjoy it! Serio. Naprawdę kocham nie do końca poczytalnych bohaterów i nie mówię tutaj absolutnie o klasyku Yandere Yuno. Tylko o naszym ukochanym pizdowatym Yukim, który z odcinka na odcinek wykształca coraz większy syndrom sztokholmski, aż do momentu, gdzie się łamie i ostatecznie schodzi się z Yuno i wreszcie wyhodowuje nie jądra, a 60 kg chujca i jajec. Serio, to nie był powolny gradient. To był nagły przeskok, po którym nastąpiły takie rozlewy krwi i latające kończyny i bullshity, że nie da się tego zignorować. To po prostu jedna jebana zabawna krwawa jatka. Jasne, możemy brać to na poważnie i skupić się na tym chorym romansie i fabule, co sam na początku robiłem. Ale możemy po prostu dać się ponieść serii i pooglądać latające głowy dzieci. Bo w końcu, czemu by nie? Wow, ale jestem kancelowany po tym. <laughs> Okej, nie ma problemu. Domestic no Kanojo. Tutaj pozwolę sobie na brak aż takiej ekscytacji, bo uwielbiam tę serię i sam nie wiem czemu. Po prostu, jak średnia i degeneracka by nie była, coś mnie w niej ujęło. Może to jest ten wątek literatury, z którym jako ktoś, kto naprawdę dużo pisze, się utożsamiłem. A może ruchanie się... Nie, nie powiem tego, to był żart, nie jestem degeneratem, obiecuję. Seria opowiada o Natsuo, uczniu, który podkochuje się w swojej młodej nauczycielce, który to, by mieć z głowy, uprawiał seks z nowo poznaną dziewczyną. Okazała się ona siostrą jego nauczycielki, a jakby tego było mało, jego nową przyrodnią siostrą. Może to po prostu ten absolutnie dojebany opening, którego dam wam możliwość posłuchać na końcu. Po prostu coś mnie urzekło i nie pozwala mi tej serii zignorować. Obejrzałem całą i mimo iż nie był to górnolotny romans, naprawdę mnie urzekła. Lubiłem głównego bohatera, jako tego skurwiela, który starał się być dobry dla rodziny i wszystkich wokół. Lubiłem jego niezręczną i pikantną relację z Rui. I cholera, lubiłem zaskakujący początek serii. Ja osobiście kocham powolne romansidła. Takagi-san. To dla mnie niedościgniony ideał. A jednak, tutaj seria mnie zaskoczyła. Nie spodziewałem się tak szybkiego, tak mocnego wstępu, ani tak pikantnego i nagłego romansu. To mogło być to. Nie musiało. To mogła być po prostu ładna kreska. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ale wiem jedno. Jeśli film wam się spodobał, powinniście zasubskrybować i opisać wasze guilty pleasure w komentarzu. Ja byłem Postscripted. Hej.
中途半端だけは嫌。もういいしてこうして言ってたって、愛してどうして言われたって、遊びだけなら簡単で。